Niezależnie od tego, czy latem zażywamy kąpieli słonecznych, czy też morskich, a także jesienią spacerujemy po plaży, pamiętajmy o tym, że przebywając o każdej porze roku na morskich plażach, powinniśmy pamiętać o kilku bardzo ważnych zasadach.
Jest tak wiele sytuacji, na które musimy zwracać uwagę, że naprawdę powinniśmy pamiętać te podstawowe zasady bezpieczeństwa, czyli po alkoholu nie wchodzimy do wody, nie kąpiemy się, bo jest to po prostu niebezpieczne i często kończy się to utonięciem. Jeżeli są w morzu falochrony, to nie pływamy przy falochronach, ponieważ też musimy wiedzieć, że tam zawsze przy tym falochronie, zwłaszcza im dalej w morze, tym głębiej jest spad i naprawdę możemy stracić nagle grunt pod nogami i dojdzie do utonięcia. Jeżeli opiekujemy się dziećmi, no pamiętajmy, że dzieci powinny być absolutnie z nami w wodzie. Zawsze powinniśmy być blisko na wyciągnięcie ręki, żeby dziecko przytrzymać, pomóc wstać, ponieważ fale są często niebezpieczne. Są też takie prądy morskie wciągające, które są to prądy wsteczne, czyli one się pojawiają pod wodą i w zasadzie nie widać, ale mogą dziecko wciągnąć głęboko w głąb po prostu wody, w morza. No i niestety może dojść do takiej tragedii, a takie były odnotowywane już nieraz, więc o tym trzeba pamiętać, że dziecko w wodzie tylko pod naszą kontrolą i nadzorem, zwłaszcza jeżeli to są plaże też bez ratowników, no musimy pamiętać, że dzieci są zawsze z rodzicami, zawsze z dorosłym opiekunem, z kimś, kto im pomoże w każdej nagłej sytuacji. Nie zostawiajmy dzieci samych na materacu, żeby nie pływały same, ponieważ mogą nagle odpłynąć tak daleko, że nie będziemy w stanie udzielić im pomocy i faktycznie będzie niezbędna pomoc innych służb ratowniczych. Są to sytuacje nieprzewidywalne, więc żeby uniknąć takich trudnych sytuacji, żeby te wakacje były bezpieczne, spędzone właśnie tak beztrosko, to pamiętajmy, że zawsze dzieci muszą być pod opieką osób dorosłych.